Kochani!
Siemka.
Z tej strony TheWnuczka LPS, a ze mną jest...
The Muffins LPS.
Tak, i chciałybyśmy wam tylko powiedzieć, że...
Będziemy miały drugi wspólny kanał.
Tak, właśnie tak. Ta informacja także pojawiła się na kanale Muffin, tylko że...
Muffinki.
<laughs> Muffinki!
Muffin.
<laughs> Tylko...
Tak, Muffin, obrażasz mnie po raz drugi.
<laughs> Tylko, że no wróć tu! No i będą dwa kanały, znaczy, Boże.
No, te, które mamy, zostaną, ale będziemy miały jeszcze taki wspólny, dodatkowy.
Tak, żeby po prostu tam wspólnie nagrywać, bo nie chcemy mieszać filmików osobistych ze wspólnymi.
No.
I niedługo pojawi się taka mała niespodzianka, bo cię nie widać. <laughs>
I niespodzianka.
Tak, to dziękujemy wam za oglądanie. Subskrybujcie, łapkujcie, link macie w opisie.
Everybody. O, sorki. Tak, a w ogóle nasz kanał nazywa się LPS Fluffy.
LPS Fluffy.
I to jest starsza Fluffy, ja jestem młodsza Fluffy.
Tak.
I to są dwie maskotki kanału i zazwyczaj będą te maskotki kanału właśnie je.
Tak, my będziemy, to będę ja, a ona będzie...
Tak, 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 zmieniać.
Nie będziemy zmieniać.
Nie będziemy zmieniać. No.
Dobra, to dziękuję wam jeszcze raz.
Narka, buziaczki, subskrybujcie, bo to dla nas motywacja, a dla was rurki z kremem.
Pa!
<laughs>
Rurki z kremem!